Robert Szostek, ja kieruję studiami coachingu, mentoringu. Jestem psychoterapeutą i superwizorem.
Łada Drozda. Na studiach coachingu i mentoringu pracuję od początku, to znaczy od 2008 roku. I mam przyjemność być tutaj prowadzącą różne autorskie tematy wchodzące w skład programu, a także pełnić rolę superwizorki, zawsze we współpracy z jednym z psychoterapeutów w laboratorium. Przez długie lata współpracowaliśmy z Robertem w takim duecie. Jestem również czynnym coachem. Pracuję coachingowo od 2004 roku. Ilość tej pracy liczona w godzinach, bo tak to się często u coachów liczy, to są tysiące godzin i prawie 800 indywidualnych procesów coachingowych.
Okej, Łada, powiedz, czym różnią się studia coachingu, mentoringu od innych szkoleń rozwojowych? Jak rozumiesz, jakie są unikalne kompetencje, które nabywają absolwenci tych studiów?
W przypadku podyplomowych studiów coachingu i mentoringu w laboratorium z pełną odpowiedzialnością mogę użyć określenia, że to jest proces rozwojowy. I to jest taka podstawowa różnica między szkoleniami, które zazwyczaj są jakimś jednorazowym doświadczeniem, choć bywają nazywane doświadczeniem rozwojowym właśnie szerzej albo wręcz procesem. Niemniej tutaj ten proces trwa cały rok. Jest pogłębiony, jest rozbudowany i pewnie o tym jeszcze powiemy w dalszej części rozmowy. Natomiast kompetencje, które nabywają nasi absolwenci, wiążą się z trzema rzeczami. No tak klasycznie rozumiejąc pojęcie kompetencji. Z jednej strony rozwijają swoją postawę coachingową. Innymi słowy, to, czego doświadczają w toku tego programu, ma ścisły związek z tym, jakie jest w ogóle ich ustosunkowanie wobec ludzi, z którymi mają współpracować. Uczą się tego, czym ta współpraca między ludźmi jest. Rozwijają też cały arsenał swoich konkretnych umiejętności. No i wreszcie nabywają wiedzę, bo wiedza na temat coachingu jednak w ciągu tych dwudziestu kilku lat jego istnienia na polskim rynku bardzo się poszerzyła i jest o czym mówić, krótko mówiąc.
Łada, jesteś tu od początku tych studiów, a więc już od 16 lat. Powiedz, jak ty widzisz to z doświadczenia, jakie kompetencje najważniejsze, najbardziej wartościowe nabywają absolwenci tych studiów?
Tak jak powiedziałam, one tyczą tych trzech elementów, czyli postawy, umiejętności oraz wiedzy. A mówiąc bardziej detalicznie, wskazałabym na to, że po pierwsze te studia kontaktują naszych studentów z takim, zdawałoby się, bazowym aspektem, ale właśnie dlatego, że bazowym, to koniecznym do zweryfikowania. Czy w ogóle lubisz ludzi? Czy lubisz mieć z nimi kontakt? Czy lubisz wywierać na nich wpływ? Czy lubisz doświadczać emocji, jakich dostarcza relacja z innymi ludźmi? To są wszystko elementy, które w toku pracy coachingowej odgrywają olbrzymią rolę. I po to, żeby móc się przekonać o tym, jak to w coachingu działa, potrzebny jest właśnie rozbudowany proces edukacyjny. Rozwijają nasi studenci szereg umiejętności, które dotyczą zagadnień komunikowania się, sztuki aktywnego słuchania, sztuki okazywania empatii, sztuki zadawania pogłębiających, rozbudowanych, mocnych coachingowych pytań. Tego, czym jest parafraza, czym jest odzwierciedlanie. Rozwijają również taki aspekt związany z czymś, co jest bardzo, bardzo interesujące dla ludzi w ostatnich latach, to znaczy, co to znaczy pracować z emocjami własnymi oraz emocjami innych osób. W toku tych studiów ja się niejednokrotnie stykałam z takimi pytaniami od studentów, ale czy wtedy, kiedy rozmawiamy o emocjach, to nie jest już psychoterapia? Nie. To nie jest już psychoterapia, to jest elementarny składnik naszego sposobu komunikowania się. Gotowa jestem powiedzieć, bez wchodzenia w sferę emocji nie ma coachingu, nie ma relacji między ludźmi. W związku z tym tymi emocjami rzeczywiście trzeba umieć się zająć i to jest coś, co jest takim bardzo mocnym, myślę, wyróżnikiem naszego programu.
Chcę Cię zapytać o program tych studiów. Często studenci na rozmowach kwalifikacyjnych pytają się, czy te studia są takie stricte akademickie. Jak to jest z Twojego doświadczenia? Jak Ty określasz, na ile to są studia praktyczne, na ile są to takie studia też zagłębione w aspektach teoretycznych?
Ja jestem bardzo mocno z tymi studiami związana przede wszystkim dlatego, że jestem osobą mocno osadzoną w działaniu i w praktyce. I opowiadam się za tym programem, bo on też taki jest. To znaczy, tutaj studenci podczas zajęć, bardzo różnych zajęć, zarówno tych ściśle związanych z psychologią, której dawka spora podczas tych studiów uważam, że jest bezcenna, bo bez tej wiedzy naprawdę coachem ciężko być. Ale też podczas innych zajęć, tych, które są prowadzone przez takie osoby jak ja, będące przede wszystkim osobami z tak zwanego rynku coachingowego, związanych z praktyką coachingową, z biznesem. Bardzo dużo serwujemy naszym studentom ćwiczeń, praktyki. Nawet kiedy wnosimy jakieś aspekty teoretyczne, czy opowiadamy o tym, jak to wygląda na rynku z pracą coacha, bardzo odnosimy się do tego, żeby musieli spróbować podczas zajęć, prowadzić rozmowy coachingowe, zająć się jakimś ćwiczeniem, które dotyczy jakiejś konkretnej umiejętności coachingowej, żeby ją lepiej wyćwiczyć, wycyzelować. Ale też jest coś, co w ogóle jest taką sztandarową wizytówką tego programu, to znaczy przez cały rok, przez cały czas trwania studiów nasi studenci pracują w dwójkach coachingowych. Dla kogo innego jest się coachem, dla kogo innego w grupie jest się coachee. I to doświadczenie praktykowania rozbudowanego procesu jest czymś, co o tej praktyce najmocniej stanowi. W dodatku dzieje się to pod superwizją. Właśnie dlatego, że tych superwizji jest dużo w trakcie całego roku, studenci mają szansę solidnie wyćwiczyć się w prowadzeniu procesu, w rozumieniu, czym są cele procesu, czym są cele poszczególnych sesji i co to znaczy umieć pracować w rozbudowany sposób z klientem.
Powiedz, jak myślisz o tym, dla kogo są to studia? Czy one są raczej dla ludzi, którzy pochodzą z obszaru biznesowego, pełnią jakieś role przywódcze, mentorskie, menadżerskie, czy można myśleć o tym nieco szerzej?
Zdecydowanie należy o tym myśleć szerzej. Nasi studenci, nasi absolwenci to są osoby, które pochodzą, że tak powiem, zewsząd, bo spotykamy osoby zarówno zatrudnione w sferze budżetowej, w biznesie, jak też w trzecim sektorze rynku. Nawet miałam kiedyś taką obserwację, że w zależności od tego, w której części rynku zaznaczały się jakieś sytuacje kryzysowe, to takich studentów w poszczególnych latach mieliśmy trochę więcej. Być może pamiętasz, mieliśmy kiedyś całą falę studentów przychodzących z obszaru reklamy. Ale był też taki moment, kiedy mieliśmy przyjemność spotykać tutaj reżyserów.
I ludzi z kultury szeroko rozumianej. I to jest urok ogromny tego środowiska, które tutaj się tworzy i tych grup, że ludzie właśnie są takim barwnym korowodem osób, które mają różne motywacje i doprecyzowują w toku trwania tych studiów swoje motywacje do tego, żeby coachingiem się zajmować, aczkolwiek na początku nierzadko ich wspólną deklaracją o tym, że chcą tutaj studiować, jest powiedzenie: ja potrzebuję zmiany, ja chcę czegoś innego w życiu. Albo mówią: ja sobie chcę wyszykować drugą nogę na resztę życia. O, jeszcze jedna grupa, która mi przyszła do głowy, która jest licznie reprezentowana, a bywały lata, że bardzo licznie, to pracownicy działów HR, czy też działów personalnych, bo tak one się nazywają często w sferze budżetowej. I to tylko dowodzi faktu, jak bardzo na całym naszym rynku pracy umiejętności coachingowe są potrzebne tym specjalistom, menedżerom, kierownikom, dyrektorom, którzy zajmują się jakością współpracy personelu w podległych im instytucjach.
Jakie certyfikaty, uprawnienia zdobywają absolwenci studiów coachingu i mentoringu? Czy one są znaczące, wartościowe na rynku?
Po pierwsze, program ma rekomendację, akredytację Polskiej Izby Coachingu, która jest najważniejszą organizacją coachingową w Polsce. To jest o tyle istotne, że rynek zarówno psychologii, jak i coachingu nie do końca jest uporządkowany. Jesteśmy w takiej fazie, kiedy dzieją się różne prace służące unormowaniu tej sytuacji i uporządkowaniu jej, no ale to pewnie jeszcze trochę potrwa. Natomiast te studia są znakomitym przygotowaniem do tego, żeby ubiegać się o akredytację siebie jako coacha, zarówno w największej światowej organizacji coachingowej, czyli International Coach Federation, ICF, czy też w EMCC, drugiej, choć pewnie tutaj niektórzy by się oburzyli, że jest jakiś ranking w tym, co mówię. No ale o tyle EMCC ma tutaj sens wymieniać, ponieważ EMCC uwzględnia również mentorów, nie tylko coachów. W każdym razie studia tutaj w laboratorium, o czym słyszałam wielokrotnie od naszych absolwentów, dają fantastyczny background do tego, żeby ta akredytacja została przeprowadzona w sposób bardzo efektywny i łatwiejszy dla naszych absolwentów.
Powiedz, jakie są najbardziej takie istotne korzyści dla absolwentów tych studiów, którzy zamierzają po ich ukończeniu prowadzić taką działalność coachingową, mentoringową?
Wskazałabym po pierwsze na taki fakt, że w pewnym wieku, to jest takie sformułowanie, które dla każdego oznacza trochę inny wiek, ale <laughs> umownie rzecz traktując, w pewnym wieku ludzie dojrzewają do tego, żeby poszerzyć samoświadomość. Niezależnie od roli, jaką w życiu pełnią, od funkcji, jakie zajmują, po prostu chcą o sobie wiedzieć więcej i lepiej siebie rozumieć. Te studia są do tego fantastyczną płaszczyzną. Przychodząc na te studia, oczywiście jesteśmy gotowi na to, żeby usłyszeć od naszych debiutantów, że oni będą chcieli karierę coacha rozwijać po tych studiach. Są tacy, którzy rzeczywiście wychodzą z takim pomysłem na siebie, z planem wręcz, od czego zacząć. To są zawsze rzeczy, które tutaj są dyskutowane w toku całego roku, jak zacząć, jak zaistnieć na rynku, co zrobić. No, siłą rzeczy ludzi to po prostu interesuje, jak na rynku coachingowym zacząć być. I korzyści, które otrzymują, wynoszą w toku tego programu, to jest po pierwsze własna dojrzałość do podjęcia tej decyzji, czy ja naprawdę tym coachem chcę być. Jakim coachem chcę być, w jakim obszarze coachingu się poruszać. Czy ja to na przykład będę wykorzystywać w dotychczasowej roli zawodowej, jaką pełnię? I to już jest w moim odczuciu naprawdę znakomita decyzja, ponieważ ja przestrzegam zawsze wszystkich przed podejmowaniem radykalnych decyzji. Dobra, odcinam się od dotychczasowego zawodu i teraz ruszam na podbój rynku coachingowego. Najczęściej okazuje się, że ktoś, jeśli jest na przykład w funkcji kierowniczej, niezależnie od miejsca, które na rynku i w jakiejkolwiek organizacji czy instytucji zajmuje, ale po prostu jest w tej funkcji kierowniczej, sam fakt posiadania wyposażenia coachingowego predestynuje go do tego, żeby być menedżerem, kierownikiem, dyrektorem, liderem, szefem dużo lepszej jakości.
Na początku tych studiów my mówimy często naszym studentom, że te studia to jest taka duża inwestycja w siebie. Powiedz, jakbyś mogła to troszkę doprecyzować, tak, co to w ogóle znaczy?
Mhm.
No tak, jak wiesz, ja czasem wygłaszam takie zdanie jasnowidza pod tytułem: jeśli ktoś nie wie, na czym może polegać zmiana w życiu, to w ciągu tego roku tutaj na pewno się o tym sam przekona. I mam trochę dystans do tej wypowiedzi sama, niemniej ona jest prawdziwa. <laughs> To znaczy, ten proces samopoznania jest rzeczywiście, on się dzieje tutaj. I dzieje się dzięki temu również, że <clears throat> jednym z ważnych punktów programu jest obecność podczas grupy otwarcia. Jedna ze sztandarowych usług Laboratorium Psychoedukacji, czyli grupa otwarcia, jest również istotnym elementem programu studiów coachingu i mentoringu. Rekomendujemy naszym studentom, aby uczestnictwo w grupie wydarzyło się albo przed rozpoczęciem tych studiów lub na początku. To uczestnictwo przynosi wiele korzyści również w tym, czego potem się uczą i jak korzystają z otrzymanych informacji. To jest doświadczenie głębokie, ważne, nie zawsze łatwe, ale po jego zakończeniu absolutnie wszyscy uczestnicy mówią, że było bezcenne. Oparte na dużym wglądzie w to, w jaki sposób każdy z nas wchodzi w relacje, jakie w nich jest i dające możliwość poeksperymentowania w bezpiecznych warunkach, jak może wzbogacać siebie w tym, aby z tych relacji jak najwięcej czerpać samemu i mogli czerpać inni. No i sam fakt uczestnictwa właśnie w takim doświadczeniu, mam nadzieję, że w oczywisty sposób wskazuje na to, co z tego mogę wnieść do bycia coachem, jak mogę te relacje budować, na co zwracać uwagę, jak pracować.
Powiedz, dla osób potencjalnie zainteresowanych tymi studiami, powiedz, jak wygląda proces rekrutacji?
On jest przygotowany poważnie, tak jak poważne jest nasze podejście do tych studiów. To znaczy, z jednej strony trzeba zacząć od tego, żeby wysłać swoje CV i tego wszystkiego można się dowiedzieć oczywiście na stronie laboratorium w zakładce o coachingu. Natomiast To nie jest jedyny krok. Zapraszamy na rozmowę kwalifikacyjną, która jest okazją do tego, żeby się wzajemnie poznać. Podkreślam wzajemnie, bo to jest obopólna decyzja, zarówno ze strony osoby rekrutującej, jak i ze strony kandydata. Czy chce współpracować z miejscem, w którym tak się podchodzi właśnie do studiów, w którym jest okazja, żeby trochę głębiej porozmawiać w trakcie takiej rozmowy o tym, dlaczego człowiek ma ochotę ten coaching studiować i to jest takie studiowanie, a nie tylko, że tak powiem, łapanie prostych narzędzi do jakiegoś woreczka. Zatem można liczyć na to, że będzie okazja, żeby porozmawiać zarówno o tym, co człowieka interesuje, ale też jakiego rodzaju ma wątpliwości związane z podejmowaną decyzją. Powiedziałabym jeszcze o takiej rzeczy, że w laboratorium jest wręcz taka struktura zorganizowana, która po prostu służy temu, żeby zadbać o wszystkie osoby studiujące na kierunku coaching i mentoring. Jest koordynator, który przez cały rok pilnie pracuje z nami, współprowadzącymi zajęcia, ale też ze wszystkimi studentami. Jest łącznikiem w komunikowaniu się. Ale oczywiście jest też tak, że można mieć bezpośredni kontakt ze wszystkimi współprowadzącymi zajęcia, ponieważ taka jest nasza rola – opiekować się procesem edukacyjnym i osobami, które zdecydują się przyjść u nas uczyć się.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.